Wiesz, jak to jest, gdy specjalizujesz się w czymś i chcesz to zrobić dla siebie. Wiesz, jak to powinno dobrze wyglądać, więc planujesz, myślisz, a wizja wiecznie nie jest wystarczająco dobra. Wiesz, że można zrobić to lepiej. Co więcej, masz ku temu środki. Pewnie dlatego, mając w firmie dwóch czynnych fotografów, a wśród najbliższych znajomych świetnych filmowców, dalej nasze zdjęcia produktowe są takie sobie, a filmów praktycznie nie ma. Bo plany na zmiany są od dawna, ale zawsze przed podjęciem konkretnych działań znowu porywa cię bieżączka. Maile, sprawy na teraz, ważne, pilne, produkcja, materiały, zamówienia, nici. A zdjęcia? Przecież mogą poczekać. Ale w końcu wzięliśmy się na sposób. Trzeba było operację uzależnić od maksymalnie dużej liczby osób. Powiązać ze sobą ustalenia, zarezerwować terminy, tak aby przesunięcie lub odwołanie było bardzo mocno skomplikowane, wręcz niemożliwe. I tak w końcu pojechaliśmy w góry. Zorganizowany przez nas konkurs Zostań naszą parą miał nas wyciągnąć na sesję. Mieliśmy wybrać jedną parę zakochanych w sobie ludzi, ubrać ich i zrobić im zdjęcia i film. Obiecać, umówić się, pojechać. I wybraliśmy 7 par. Wschód słońca, zachód, wschód, zachód, Pieniny, Bieszczady, Beskidy, trasa ze sprzętem, godzina snu, znowu trasa. Zakwasy leczone kolejnym marszem, a niedobór snu uzupełniany drzemką na trasie na stacji benzynowej. Kilogramy kart pamięci i tony sprzętu, torby bluz i koszulek. Pozwolenia, ustalenia, zgranie się. Czy jesteśmy zadowoleni? Chyba wyszło całkiem nieźle, choć oczywiście po czasie pewne rzeczy można było zrobić lepiej. Norma. Materiał, jaki powstał, będzie pomału zapełniał nasze Facebooki i stronę, aż uznamy, że znowu mogłoby być lepiej i znowu ruszymy w góry. Chętni?
Buzi, daj.